W tym odcineczku z Hoplite'a zagrałem aż dwie gierki i zdobyłem w nich enchanty. Oprócz tego w pierwszej rundzie spróbowałem zdobyć szmaragdowy miecz. Okej, widzowie, miałem niestety laga i chwilę mnie nie było, ale mam takiego fajnego teksturpaka na lepiej widoczne żelazo. I ten teksturpaczek naprawdę wiele daje, ale przez tego laga straciliśmy full czasu i teraz będzie już nam ciężko zdobyć ten mieczyk przed P V P, bo potrzebujemy dużej ilości zasobów. I tu mamy dużo tego żelaza, tu wszędzie jest żelazo, to ładne pomarańczowe, więc ten teksturpak dużo daje w łatwości znalezieniu żelaza. Dosłownie za chwilkę jeszcze już będziemy mieli wszystko żelaza, ile potrzebujemy. Tylko będziemy musieli zdobyć jeszcze trochę diaksów i złoto. Tutaj mamy głębsze zejście i mamy diamenty, ale super widzowie. Dobrze, ile będzie? Tylko dwa. Dobra, dwa wystarczą nam widzowie. Ale tu są kolejne diamenty, dobrze, że jeszcze nie wychodziłem. Dobra, bardzo dobrze. Może nawet na enchant się uda nam dobić i dobra. Zróbmy widzowie sobie cztery wiadra. I dobra widzowie, musimy zdobyć trochę jeszcze tego. Zdobyć seta i dobić jeszcze trochę żelaza będziemy musieli. Ale dobra widzowie, jeszcze osiem minut, a my już mamy dobro... dobre rzeczy, no. Tylko że jeszcze by się nam przydało złoto. Złota też tego nie zrobimy. Więc znajdźmy złoto, bo bez tego to ojej, oj. Będę zły jak będę miał wszystko, tylko nie zdobędę jakiejś tam sztabencji złota. Dobra widzowie, ale fart, ja się tutaj prosto kopię, żeby, wiecie, użyć tego buga i tu są normalnie jeszcze diamenty. Nie no, to mamy dzisiaj takie szczęście do diaksów, że nie wiem. osiem diaksów już. Dawno nie miałem takiego farta z diaksami. No ale fart, w pierwsze lepsze miejsce się skopałem. Akurat diaksy. Wracamy się widzowie i wydaje mi się, że trochę chyba muszę zmienić plan. Dobra widzowie, wiecie co? Ja chyba nie będę craftował jednak tego miecza szmaragdowego, bo już nie znajdziemy tego złota. Mamy tutaj w ogóle jakiegoś typa. Widzowie, zrobimy sobie enchanting. Enchanting, tak jak w poprzednim odcineczku chciałem. Tu jeszcze mamy lapis, więc zbierzemy, bo czterdzieści cztery trochę mało. Pyk, pyk. Okej, to mamy. Teraz tylko sugarcane, skóra i, do, i będziemy mieli widzowie enchant. To jest dobra sprawa. Ostatnio już udało mi się zdobyć enchant, ale na trybie cywilizacja, jak grałem z emotkowym. No i doszliśmy do deathmatcha. Niestety w deathmatchu zginęliśmy, ale i tak runda była fajna i nie mam skóry, kurka wodna.
Dobra, niestety tylko jedna. Ale ja mogę i tak już skraftować sobie enchanting. Zrobimy sobie diamentowy miecz. <coughs> Teraz muszę zrobić jeszcze kilka rzeczy. Przed enchantowaniem zbierzmy sobie dużo szkiełka. W sensie sześć bloków nam starczy. I teraz, widzowie, wrócimy do tamtego cave'a. I w cave'ie zenchantujemy, żeby nam nikt nie przeszkadzał. Nie mamy niestety leczenia, ale dobra. Zbierzemy sobie jabłuszko. Nie mamy niestety złotego, ale dobra. Na razie miejmy nadzieję, że nam to wystarczy. A jak nie, to potem zbierzemy więcej. I dobra. Wkopiemy się tutaj. No nie, widzowie, ale fart. Znowu rudę. Prosto się wkopałem. Jakbym miał jakiegoś tego. Cheata. I dobra. Już tam wskoczył. Dobra. Widzowie, zacznijmy od enchantowania tego Sharp jeden. I dobra. Prot, prot. Protection. Na razie zrobimy tylko jeden mieczyk. Sharp. Okej. Kowadełko. I dwa miecze Sharpness jeden. Tworzymy Sharpa dwójkę. I dobra, widzowie, wychodzimy stąd z Sharpem dwójką. Hmm, przydałoby się więcej żelaza. Dobra, widzowie. Robimy tak, że sprzątamy ekwipunek. To, to nie będzie nam potrzebne, nie będzie, nie będzie. A to wszystko może się przydać. Przydałoby nam się leczenie. Leczenia nie mamy ani troszeczkę. Zgarniamy tylko jeszcze trochę drewna. Dobra, mamy typa, widzowie. Nie możemy od niego zginąć, bo będę bardzo zły. No nie wierzę, widzowie. Dwóch się na mnie uwzięło. No nie wierzę, widzowie, w to. Co za niesprawiedliwość. Dwóch się sojuszowało, w ogóle się nie klepali i na mnie poszli. No nie wierzę w to, widzowie. <laughs> Było tak blisko. Okej, widzowie, mamy strukturkę. Lecimy sobie ją zlutować. Jest tutaj, widzowie, złoto, byśmy normalnie sobie mogli zebrać. Ale trochę nie mamy, nie mamy węgla. Gdybym miał jeszcze dwa węgielki. Okej, widzowie, mamy tutaj dużo żelaza. Dzisiaj, widzowie, gram drugą gierkę i badziewnie się kopię. W ogóle nie mam żelaza, a w tamtej gierce miałem tyle żelaza, że ho, ho, i wszystko było bardzo dobre. Okej, jesteśmy, widzowie, na powierzchni, ale kompletnie nie mam nic. To jest wielki problem, bo w tych kopalniach nie ma w ogóle. Okej, mamy tutaj co? Okej, mamy żelazo i tam jeszcze żelazo. Ten teksturpaczek jest naprawdę dobry, ten kolor też dobrze widać w kopalni. Tam mamy żelazo i chyba się bym po nie udał. No nie, akurat ktoś tam jest, ale dobra, nie zgarnął tego żelaza.
Może go nawet nie zauważył. Choć raczej wątpliwe, zwłaszcza że tutaj tak zwisała. Okej, więcej żelaza i to już jest żelaza chyba tyle, ile będzie potrzebować. Dobra, powinno nam starczyć. Teraz. Okej, tam ktoś jest na dole. Zgarnijmy tylko te żelazo. Dobra, mamy lawę. Rozgląda się w poszukiwaniu diaksów ten typek. Ale tu nie ma. Może tam już... Jeszcze tutaj może nie widział. Tutaj też nie ma. Z moim teksturowaczkiem na diaksy to by było widać bardzo łatwo, więc raczej nie miałem szans przegapić. Tutaj też nie ma. Dziwne, dziwne. Wrócimy po trochę lawy. Oj, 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 widzowie, mało hapsów mamy. Bardzo mało. Okej, widzowie, musimy wyjść i uważać bardzo, by nie zdedać. Bo jak ja zdedam na tym, na tym etapie rozgrywki, to będę taki zły. Damy radę. Teraz by się przydało znaleźć jakiegoś gracza. Tutaj jest gracz. Widziałem przed chwilą nick. A dobra. Okej, mamy gracza, widzowie. Mam dość słabe ity. Nie no, myśli, że go nie widzę. Dobra, uciekamy, widzowie. Bo ja na razie nie chcę się z nim klepać. Dobrze, że mamy chlebek. Okej, widzowie. P V P włączone. I zaraz się boję tylko byle nie zdedać. Dobra, mamy tu bordera. Border jest akurat nie do końca fajną rzeczą. Dobra. Nie, to gość nie ogarnia. On ma knoga? Naprawdę? Zjadł refa. Dobra, widzowie, zabiliśmy tego typa. Mm. Lapis ma. Diaks mieczyk ma. Dobra, widzowie, mamy na refa. Dobra, no tak, jeszcze mamy główkę. Zapomniałem, że mamy tą główkę. Też zawsze fajne. Na szczęście nie trafiliśmy na jakiegoś dobrego bardzo gracza. I było nam go łatwo pokonać. Mamy diaks mieczyk, ale niestety bez enchantu. Nie opłaca się robić diaks miecza bez enchantów. Nie wiem, czy wiecie. Ten, tamten co mamy, to i tak zadaje tyle samo. No, fajnie, udało nam się go załatwić. Wpadłem, widzowie, na pewien pomysł. Co gdyby zdobyć redstone'ik i zrobić tego takiego zrzuta? Fajne to by było. Jestem, może byśmy coś trafili, coś dobrego. Te zrzuty często dają dobre rzeczy, ale to zobaczymy. Zależy nam się, jaka okazja się natrafi, bo jak nam się natrafi, że będę mógł zrobić złotą główkę, to zrobię złotą główkę. Przez to, że się boję, widzowie, zawsze, że ktoś na mnie wyskoczy, to się dużo rozglądam strasznie tutaj. Ale nikogo nie mogę znaleźć. O no, widzowie, straciliśmy sporo hapsów. Sensu to zrobiłem trochę.
Dobra, tu nam się przynajmniej udało. I dobra, mamy widzowie diaks. Czy ja, jeśli się nie mylę, to możemy zrobić teraz tego enchanta. Mamy cztery diaksy. No będziemy mogli zrobić enchant. Widzowie, wkopiemy się tutaj na wszelki. Zróbmy tak, że zrobimy slawa. Dobra, teraz możemy stać sobie tutaj na kucaku. I robimy widzowie sobie ten siup. I teraz to, to i mieczyk Sharp jeden. Zróbmy drugi. Już się przeraziłem, że nie mam tego lapisu. Sharp dwójka. I teraz seta szybciutko. Nie mamy levela. Kurka wodna. Dobrze, przynajmniej mamy to. Ale widzowie, przydałoby mi się jeszcze trochę leczonka. Okej, mamy tu lapis. Nie no, byłem pewny widzowie, że to jest prawie niemożliwe, by w takim miejscu znaleźć to. Ale się jednak udało. Ale dobra widzowie, wiecie co jeszcze zrobimy? Skoro już tutaj jest redstone'ik, to ten redstone także skopiemy. Okej, i teraz widzowie, prot jeden tutaj nam się przyda. Prot jeden na tym też. Dobra, trochę redstone'ika. I widzowie, robimy sobie, wychodzimy i otwieramy dropa. Ja widzowie chyba, no może nie, ale zastanawiam się, czy tego refa by lepiej nie było zjeść teraz. Tak, chyba nie, chyba nie. Okej, tutaj widzowie nikogo nie ma. Dobra widzowie, robimy to. Tworzy się. Knok trójka widzowie. Powiem widzowie, że... Dobra, typ, jemy refa. No nie, widzowie, zdedaliśmy. Ile on nam zadawał? Nie, no dobra. Już gdybym go hitnął tą rybą, no trudno. Dajcie lajka i suba. I pa pa.